Pierwsze nieśmiałe obloty w tym roku. Mamy dzisiaj 21 lutego 2021 roku. Pszczółki w niektórych ulach nieśmiało wylatują. Jak widać, ule raczej czyste, przed ulami także nic nie widać. Na śniegu pojedyncze pszczoły. Zaglądam pod poduszki. 2-3 dni temu podłożyłem ciasto w celu stymulacji. Tutaj zaglądam pod powałki. To są późne odkłady, które zimowane były dosłownie na 4 ramkach. Nie są to zbyt silne rodziny. To raczej takie nieduże odkłady. Kolejna rodzinka, widać powoli już to ciasto, do tego ciasta się dobierają. Rzut oka pod powałkę. Tutaj też tych ramek jest dosłownie kilka, 4. Ale pszczół widać, że jest całkiem nieźle. Śladów wypróżniania się też za dużo nie widać. Tutaj mamy kolejną rodzinkę, taką troszkę mocniejszą. Widać jak wyjadły już ciasto. Zaglądamy pod powałkę. Pod powałką. No widać, że tych pszczół jest znacznie więcej. One zimują na 6, może na 7 ramkach. Tych pszczół jest naprawdę, naprawdę, naprawdę sporo. Kłęby, no pogoda jest taka, że kłęby są już całkiem rozluźnione.